Elo widzowie, elo, elo, elo! Będziemy dzisiaj nagrywać, jak będziemy skakać na naszym torze. Pokaż, Basia. Będziemy skakać na torze. Na torze będziemy skakać. O widzowie, zobaczcie sobie. Tam jest taki tor. Tu jest taka skocznia, tu jest cały nasz tor. Także będziemy skakać, także co? Idźcie mnie tam zobaczyć. Hulajnogę. Hulajnoga, e, e, tak, Xiaomi Scooter pięć. Bardzo gładko. Bardzo gładko idzie. Bardzo gładko idzie, także widzowie. Chwilka przerwa.
Kurde! Dobra. No.
Widzowie, teraz będziemy nagrywać z Wiktorem. On też będzie skakał, tylko że tak troszkę mniej, bo on ma za niski podest. Elo. Spalone!
Ej, u niego wyszło dobrze. U dom... U...
Widzowie, jadą teraz oni, także skoki zakończone. Teraz idziemy przez stanek własnoręcznie zbudowaną. Widzowie, własnoręcznie. Żeby się tu nie wywalić. O, widzowie, żyjecie? Chyba tak, nie no. Czekajcie, widzowie.
No. Widzowie, to jest tama własna, się zbudowana. Tu sobie światło. Kluczowa to nie jest jakaś tama, ale dobra. Widzowie, tutaj kiedyś były grzyby. I, i tak, widzowie, góra Połom. Z tą górą były różne legendy związane. Tam to jest góra Połom. Były różne legendy związane. Taka legenda była, że było bardzo dużo węży. Ludzie zbierali węże, dawali je do dziury i zasypywali węże. I węże tak, i węże umierały. Bo było tyle tych węży. Są różne legendy o Połomie, ale co? Idziemy. Tu jest rzeczka, która stagnie, która stagnie zaś. Chodź Basia po pracę. A dobra, nie musisz iść. To samo jest świetno. Chodź, chodź Basia. Widzowie, tu są, tutaj były nasze różne bazy. Tutaj były, widzowie, wszyscy piszą w komentarzach legenda. Tutaj były różne, normalnie przeróżne. I tutaj kiedyś my z moją kuzynką robiliśmy takie schody od różne kamienia, żeby wam pokazać. Nie wiem, czy słyszycie? Tu jest jeszcze, o, tu jest kamień, tu jest kamień. Tu były schody normalnie z kamienia. I tak to zostało. Tu był kiedyś domek, taki jakby, jak jest ten domek. No ale z tego domku nic nie zostało. Zaraz wam to pokażę tak dokładnie nasz tor. Tutaj, tutaj jest droga. Idziemy. Tutaj się widzowie, jak będziecie chcieli przyjechać, to macie wolne. Tutaj jest droga. Z tą stronę i jedną stronę. Tutaj się jedzie. Oczywiście. Jak chcecie przyjechać, to piszcie komentarz, to z wami pojeżdżę. Na hulajnogach oczywiście. Tutaj. Bo czasami tu nie przyjedziecie, macie. Tutaj jest taki hopek. Tu się jedzie i się skacze. To widzieliście. Tutaj jest ziemia. Tutaj też była ziemia, tylko że po prostu wjechała się i normalnie. Nie wiem, czy to jest ziemia, czy piasek, już sam nie wiem. Tutaj też jest ziemia. Oczywiście tam piasek. Bo tu po prostu były pokrzywy tak dalej i to zasypaliśmy. Teraz tu się tak jeździ. I teraz widzowie, to jest tak. Tutaj jest rzeczka, także troszkę niebezpiecznie, także troszkę niebezpiecznie. Widzowie, troszkę niebezpiecznie. Nie! Widzę, widzę, troszkę niebezpiecznie to jest rzeka. Bo tu się jedzie, widzowie, o, jest rzeka. Tutaj się idzie. Są kamienie, tylko że co jakimś razem bierzemy kamienie i je wyrzucamy w krzaki. Tutaj się jedzie, widzowie. I co? Tutaj jest droga.
I tutaj, i tędy się wjeżdża i się jedzie. Się jedzie, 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 jedzie. Jedzie, jedzie. No i tam co widzieliście. I tu, nie wiem, czy to widać. To jest kąt pochylony o kilkanaście stopni. To jest tak pochylone, żeby było widać, że jest pochylone i jeszcze, żeby jak jedziesz, żeby się nie przewrócić. Tylko po prostu tak. Normalnie, żeby sobie przejechać. Zachęcam na, przy... na poglądanie. Na, gór, na jakieś, na góry, na, na polskie góry, na Woli Komorskiej, żeby pooglądać te góry. Bardzo zapraszam ludzi wszystkich. Jak, jak nikt nie zna tego kanału, to jest kanał Śmigacze, zachęcam do subskrybowania i za co? Łapka, łapka w górę, zachęcam bardzo do subskrybowania. Zach, zachęcam do subskrybowania oczywiście. Wbijamy pięćdziesiąt subów, to będzie... Widzowie, wbijamy pięćdziesiąt subów, polubienia. O właśnie, jadę sobie tutaj Dominik Maluzerska.
Siemka widzowie. Jest widzowie, dobra, zadzwonił do nas i mieliśmy nagrywać właśnie z nim. Przyjechali troszkę, troszkę spóźnieni, jak to zwykle. Ale zawsze na nas czeka chociaż.
Już skakałeś, już nie kłam widzów, dobra.
Tylko kanał, mój kanał. Chcecie, to wpadnijcie, to jest Masny Seba.
I na, i na...
Masny Seba, nie macny, tylko Masny Seba. Z moim logo tam.
Tak, ja to, to będzie, to będzie też na moim kanale, ale tam na Masny Seba zapraszam bardzo. I jeszcze tutaj będzie kanał.
Tak będzie. Jeszcze nie zdradzę, jak się będzie nazywał.
Zapraszam, za, zachę, zachęcam na te wszystkie kanały, na mój, y, tutaj Dominika i Basi. Zachęcam do subskrybowania.
Jeszcze nie powiem, jak się będzie nazywał kanał.
Ale w następnym odcinku już powiemy, widzowie.
I dziękuję wam widzowie za to, za te wszystkie subskrypcje na, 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 na śmigacze. Bo się jakby mamy jakby oddzielnie, ale brat mi pożyczył i dzięki wam i dzięki mojemu bratowi mogłem kupić sobie iPhone'a szesnaście. I tylko dzięki, to tylko dzięki wam. Tak wyszło. O, a czekaj, trzeba hulajnogę.
Widzowie,
Mamy takie same hulajnogi w ogóle.
dziękuję wam za wbicie już dwudziestu subów. Dziękuję wam za wbicie dwudziestu.
Widzieliście to widzowie? Patrzcie.
On tu wjechał. Dziękuję wam za wbicie dwudziestu subów. Także dziękuję wam bardzo wszystko, wszystkim, że wbiliście. Dziękuję wam szczególnie, że wbiliście dwadzieścia subów. I zachęcam dalej do subskrybowania nowej osoby. Także dajemy suby na tysiąc subów. Kupuję basen. I drona za, i kupuję drona D J I Mini cztery Pro Fly More Combo. Dam, znam znaczek, dam link w opisie.
Nie, bo się niedziela.
Kupuję wtedy dron, a jak... Także zobaczcie sobie. Yy, oczywiście to będzie dron, jak, jak będę tak, to, to będzie dron, tak, nie wiem, w dwa tysiące dwudziestym szóstym, dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Ten dron będzie, jak oczywiście jeszcze to Putin nas nie zniszczy. Będzie ten dron, a jeszcze planujemy kupić basen, także będą odcinki z basenu. Na razie to będę, może będą, może się pojawią odcinki z basenu u Basi. U Basi się może pojawią odcinki z basenu. Ale tak naprawdę to odcinki będą u na, yy, kiedyś u nas z basenu. Widzowie, zachęcam was, żeby tu przyjść sobie pochodzić po tej tamie. Ale, zni ale jak zniszczysz, no to zobaczę, kto tu by... Ja będę co... Ja tu mam sobie... Ja mam tu kamerkę ustawioną. Jak zobaczę, kto to zniszczył, no to... Yy, no to napiszę w komentarzach, to osoba... Napiszę... No powiem po prostu na filmie, to osoba na szorcie i ta osoba będzie miała taki wstyd, że oho, że nie polecam tego niszczyć. To po prostu bobry zrobiły i my troszkę im pomogliśmy, ale tylko troszkę. Zachęcam do subskrypcji. Widzowie, mijamy pięćdziesiąt subów. pięćdziesiąt.
Na moim kanale też chociaż pięćdziesiąt subów. Bo dopiero co dzisiaj otwarłem. Jakby zobaczycie.
Widzowie, jak bijecie pięćdziesiąt subów, to ja, ja, Basia i Dominik się położymy w tej rzece.
To będę wam... Właśnie, poruszymy w rzece. Będziemy chodzić po rzece. Dosłownie.
Hmm. Tak, na tysiąc subów tu będziemy się, tu będzie, położymy się, ale tylko na, na, na pięć sekund, a na, a na pięćdziesiąt subów będziemy chodzić po tej rzece.
U mnie też macie wbić.
No tak.
Jeszcze tego kanału nie ma.
Dobra!
<laughs> Ale...
Wy, ale widzowie, widzowie, jak wbijemy pięćdziesiąt subów, to będziemy chodzić po tej rzece na, i będziemy chodzić po tej rzece boso.
No. Na moim też kanale proszę. Jeszcze nie ma go, ale no.
Boso?
Boso?
No.
Ale to jest zimna woda.
To, to musi trudno, to musi być hardcore, niech widzowie się starają, a nie. pięćdziesiąt subów boso będziemy chodzić, nie.
Jak chcę tam wejść.
Ja tam wejdę.
Chcę tam wejść. Ale tam, pamiętacie, ale tu była jeszcze woda kiedyś.
Basia nie, bo to jest glina taka, że ohoho.
No ale patrz.
Nie, bo tam wczoraj chodziłem.
Nie, bo się zaklinuje, ale tędy można.
Nie, bo ja tam ostatnio chodziłem, tam jest takie błotko.
Ale tu są kamienie.
No właśnie. Widzowie, wszyscy i widzowie, jak wchodzimy na shortsa krótsze filmy, jak, jak, jak zobaczymy, jak będzie, jak będzie krótsze filmy, no to widzowie, jak ktoś, ile, jak będzie trzydzieści lajków, to, to będzie krótszy, to będą krótsze serie filmy.
Oła! Dominik!
Tylko, tylko o, proszę was o to, żeby udostępniać te filmy. Żeby udostępniać trochę. Także w ogóle to jest chore, że wrzuciłem filmik żużla, bo w niedzielę byłem, znaczy w sobotę. O, dzisiaj jest niedziela, wczoraj byłem i w ogóle tyle poszło tych lajków, że ho, ho.
To jest chore, tysiąc, prawie tysiąc wyświetleń. Znaczy tysiąc ileś. Na, ja następnie będzie dwa tysiące. To jest chore, że żulasz tyle ponad.
Pokażę wam mój sposób yy, przechodzenia, bo Max przechodzi tędy z Dominikiem, a ja robię bardzo łatwy trik, przez który raz się tylko ubrudziłam dzisiaj. Raz. Jest tu, tu.
Ha, właśnie.
<laughs> No właśnie.
To <laughs> jest zapadnia.
A ja pokażę nasz moim z Maxem.
Tu nie ma takiej zapadni.
Patrz, my tutaj będę ja ten kamień robię.
Patrzcie, patrzcie widzowie, patrzcie. Tu sobie idziecie, tu, tu i tu. Jestem.
A my inaczej, my z Maxem będziemy tak. Tutaj na kamień, tu i...
Mam całe brudne buty.
Widzowie, sorry, to miała być straszna seria, ale YouTube nam nie, nie pozwoli tego zrobić. Powiedz, proszę, powiedz, kto jest twoim ulubionym youtuberem.
Ale co?
Powiedz, kto jest twoim ulubionym youtuberem.
Trixus, cały T-Squad. Nie, żartowałam. Jack Bebek, najlepszy. Nie no, a tak serio to cały T-Squad jest fajny. Ale Jack, y, Frost i Jack Bebek i mister G jednak uratowali pieska ostatnio.
O, u mnie Palion, ale najbardziej Trixus.
Palion też jest bardzo fajny.
U mnie najbardziej Trixus, bo same
Nagrywa dziesięć dni grozy. Ja, ja <laughs> co roku miałam coś takiego, że chodziłam do kościoła i wracałam od razu i wyczekiwałam cały czas na te filmy codzienne.
No właśnie.
Miały być o osiemnastej, czasami były nawet o dwudziestej, ale ja po prostu czekałam, czekałam i my raz po prostu zaczęliśmy go, ich oglądać i po prostu jest to mega fajne i co roku oglądamy dziesięć dni grozy.
czekaliśmy zawsze.
To, to pierwsze było najlepsze, ale ostatnie też było w dwa tysiące dwudziestym czwartym.
Widzowie, jeszcze, jeszcze widzowie zapraszam was na yy, Max gotuje, albo jak nie wiem, ktoś nazwie, ale to już jeszcze nie będzie dzisiaj. No może nie wiem, kiedyś, ale to będzie Maxiu gotuje. Albo nie wiem jeszcze, ale to powiem wam jeszcze później wam powiem. A teraz co, zwijam sprzęt i w domu jeszcze, w domu się z wami zobaczę. Zobaczymy się do, na trampolinie albo w domu.
Na trampolinie.
Dobra, elo. Widzowie, to na razie na tyle, bo muszę pokazać parę rzeczy, także co? Elo.